Hej, hej, hej ludziska, z tej strony wasz muchomor Manoni, a ja witam was w pierwszym odcinku z gry Don't Escape. Don't Escape wywodzi się z takiej starej dosyć platformy już internetowej Newgrounds, na której to ta gra ta debiutowała jako flaszówka. Ma ona już swoje lata, ale jest ona bardzo ciekawą i nietypową serią. Don't Escape, jak mamy tutaj okazję zauważyć, mamy trzy części. Nie są one dosyć długie, trzecia jest najdłuższa, ale mamy na przykład taki tytuł, który już odzwierciedla się znacznie większą długością, czyli Don't Escape four Days to Survive. Ale wracając. Jest to gra, w której nie będziemy wciskać klawiszu Escape. Dokładnie. Poczekajcie sobie, ja nie mam zamiaru wciskać. Jakby co, to wciśnięcie klawiszu Escape równa się z tym, żebym miał wyjść z gry, ale nie, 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 nie. Nie wychodzę. Nie, a teraz tak na poważnie. Jest to gra, w której wcielamy się w niewiadome w sumie tam postacie i naszym celem będzie nie uciekać. Będziemy mieli za zadanie zaszyć się w jakimś miejscu, żeby przeżyć z jakiegoś konkretnego powodu. Gra ta jest point and clickiem, jest ona grą przygodową, oczywiście indyczkiem, niezależną. Została ona stworzona przez Scriptweldera, który jest polskim twórcą. Jeśli mnie pamięć nie, jeśli mnie pamięć nie myli, jest to Mateusz Sokalszczuk, który jest autorem tej gry. Mm, przepraszam bardzo, jeśli może ogląda, może nie ogląda, ale jeśli przekręciłem twoje nazwisko, to przepraszam. Miałem dobre intencje. <laughs> Tym, tym sobie powiem tylko. Wytłumaczę się. Gra ta została wydana na Steamie mm, przez Armor Game Studio i dwudziestego dziewiątego lipca poprzedniego roku, w którym to nagrywam, czyli w dwa tysiące dziewiętnastym, ujrzała swoje światło dzienne. Ale to, o czym wspomnę, to, że mam zamiar sobie właśnie tą seryjkę ograć, wrócić do tych starych wspomnień i zagłębimy się właśnie w pierwszą część. Więc zaczynamy. Don't Escape. Nie wiedziałem, że będziemy mieli tutaj kolejne menu. Możemy sobie dostosowywać, widzę, rzeczy. Ustawię wam troszeczkę jaśniej, żebyście mieli, ale widzę, mamy te same ustawienia, co w tamtym menu. I zaczniemy.
Obudziłem się w pokoju. Pokój nie był zablokowany. I pamiętam wszystko. Jestem wilkołakiem. Dzisiaj się przemienię, a ludzie zginą. Chyba że znajdę sposób, by powstrzymać siebie przed ucieczką z tego miejsca. Muszę upewnić się, że cokolwiek się stanie, nie ucieknę. I to jest fabuła dosłownie w pierwszej części tej gry, w której to właśnie wcielamy się w naszego wilkołaka. Jak widać, możemy sobie, jest to, jak mówiłem, point and click, możemy sobie klikać gdzie chcemy. Na razie rozejrzę się jednak pośro- wewnątrz, nie po środku. Wewnątrz się rozejrzę. Mamy linę, silną linę. Spójrzmy, co my tu jeszcze mamy. Dosyć ciemnawo tutaj. Mamy ognisko, mamy miotłę, karabin. No, w sumie to byłby najlepszy sposób, by nie uciec, ale takie czarne myśli, takie trochę czarne myśli. Mamy butelkę. Fu, mamy, no, butelkę. Glass of bottle. Chata wygląda na opuszczoną. Zostanę tutaj przez jakiś czas i postaram się zrobić co muszę. Mam nadzieję, że nie zjadłem nikogo, kto tutaj mieszkał. Dzisiaj jest pełnia księżyca. Mamy tutaj jeszcze coś. Tak jak myślałem, wiedźma mówiła zagadkami. E, powiedziała, żeby osłabić bestię, e, będę potrzebował garść e, pyłu. Crunchy to był chrupki. E, chrupki, chrupkie zioło jakieś. I coś, co rośnie w ziemi, ale nie jest rośliną. O, także wspomniała, że lepiej. She also mentioned that it would wear off quite. A, o, o, również wspomniała, że efekt tego bardzo szybko zniknie. No i mamy taką sobie notatkę. Mamy tutaj właśnie coś, żeby coś podgotować. Mamy okno. Je też pewnie będzie trzeba zamknąć. O. Mamy coś pustego, mamy jakieś szafki tutaj. O, mamy. No, żeby móc zapalić. To fajnie. Użyję tego już, żeby...
A, mm, będzie strata, to pewnie tutaj muszę. Tak. A, jest pusty. Musimy coś tutaj najpierw wrzucić. Mamy kurtkę, w której jest kluczyk. Bardzo fajnie. O, mamy właśnie wysuszony ten, wysuszone zioło jakieś. Yy, czy ten kluczyk będzie do tego? Mm, no. Mamy jakieś beczki. O, mamy korzeń. Czy to będzie to, o czym była mowa, że jest to rośliną, ale... Fu. Nie jest rośliną, ale rośliną ziemi. Dobra, wyjdziemy na dwór. Tu widziałem wcześniej jakiś łańcuch mamy. Siekierkę. Trochę drewna z tego co widzę. Eee, I tyle w sumie chyba. No. Dobra. Mm, więc tak, drewienko tutaj. Zapalniczka i mamy. Eee, mamy butelkę z wodą, mamy klucz, to pewnie kluczem będzie można się zamknąć tutaj. Tak? Tak, zamknąć się można. Łańcuch na drzwi nie. Lina? Też nie. Dobra. Mm. Ten pył mnie zastanawia. Wrzucimy ten korzeń, wrzucimy to. Jeszcze raz spojrzę na to. Of hot dust. Właśnie, hot dust. Gorący pył jakiś. Korzeń nie jest w sumie rośliną. Się zobaczy jeszcze. A tutaj jakiś pył będzie może? Może w tym. Tutaj będzie. W amunicji. Mamy świeczkę. Ze świeczką chyba nic nie możemy. Po co nam... Coś z tym łóżkiem możemy na przykład zrobić? Albo ze stołem? O, możemy coś ze stołem zrobić. Mamy deski. Nadal nie wiemy, co ze skrzynią. Ale deskami możemy... A. Tylko jakiś... Czym by, by się to przydało przybić? E, otworzę sobie może jeszcze coś było na zewnątrz.
Mm, nie wydaje mi się. Chwilę. A. A. No tak, rośnie w ziemi, ale nie jest rośliną. Dobra, mamy grzybka. To grzybka jeszcze będzie trzeba tam dorzucić do tego. Wrzucamy. Dobra, i mamy. Tu coś jeszcze jest. A, jakaś klapa. Mamy jakieś mięso. Co to? Przyprawa. Ten korzeń był mi niepotrzebny. I co to za tutaj? To jest jakaś dziura czy coś? Nie, może coś muszę tu zabrać? No, to może nie to. Mm, Okej. Wyjdę stąd. Przyprawa. A, no tak, już wziąłem. To pewnie, pewnie to zamiast tamtego korzenia będzie trzeba tu wrzucić. Mamy tutaj jakiś garnek, coś do tego, coś z tym można zrobić? Nie mam pojęcia. Tu mamy zamek jakiś w ogóle. Ojeju, ale to trzeba mieć naprawdę nieźle, żeby wyhaczyć ten zamek. Eee, na łóżko jakoś, czy coś do łóżka się trzeba przywiązać może? Dobra, na razie jeszcze otworzę, żeby tutaj było w miarę jasno. Ta skrzynia mnie interesuje. Ten kluczyk no, nie pasuje tutaj. Eee, są zablokowane. Jak ja te deski mogę przy... Hmm, bo żadnych tych, żadnych tutaj nie mam gwoździ, z tego co widzę. Kurtkę już przejrzałem. Tu też przejrzałem. Hak. Po co nam hak? Może tutaj muszę tym. Mm, nie. Nie. Dawno temu grałem w tą grę, więc... Mięso? Mięso! A, żeby nakarmić bestię. No to na jakiś czas może ją powstrzymać? Hmm. Szafę można przesunąć w ogóle?
Chyba nie. A, żeby użyć na sobie, to pewnie linę, hak. A, no tak. Zblokowany jestem. Może, nie wiem, użyję desek tutaj. Przyprawą nic nie zrobię. No i dobra. Zwiążę się. Jeszcze to wypiję. I tutaj. Zakończyć grę. Będziesz czekał do wschodu słońca, do zachodu słońca i do czasu, aż księżyc w pełni powstanie. Powstanie. Hmm, pokażę się, no. Po prostu pokażę się. Już nawet teraz czujesz chęć, potrzebę jedzenia. Czy jesteś pewny? Tak, jestem. Zobaczmy, jak to się zakończy w takim razie. Uuu, ciary mi aż przeszły. No. Transformacja była kompletna. No, transformacja no, kompletna. Czemu ja zawsze tłumaczę to słowo jako kompletna? Zmieniłeś się. Mamy właśnie naszą staminę. A. No proszę, osłabiająca... Osłabiająca... Czemu mi tak brakuje słów po angielsku? <laughs> Mikstura nie zadziałała. Hmm. Trochę się szarpałem z liną, ale która... He, on. Trochę szarpał się z liną, która go powstrzymywała. Z łańcuchem też na jakiś dłuższy czas. Mięso na haku sprawiło, że on trochę się z... rozkojarzył. Ale nie na długo. Zjadł ją bardzo szybko. Podszedł do drzwi i zaczął je taranować. Zajęło mu to trochę czasu, żeby złamać zamek. I wilkołak był wolny. Czyli mamy pięćdziesiąt procent. Aftermath, czyli podsumowanie. Masakra. Wilkołak zaatakował wioskę i zabił pięć ludzi, jedząc część z nich. Kiedy wilkołak był zajęty zabijaniem, a party, czyli zespół mm, łowców potworów, przybył. E, otoczyli cię, otoczyli bestię i ją związali. Mm. A, nie związali, tylko zranili. Boże święty. I ją zranili. Mm. Krwawiąca bestia uciekła do lasu.
Czyli nam się nie udało. Spróbujmy zatem jeszcze raz. Lina. E, dobra, zamykamy. To wrzucamy. To wrzucamy. Mm, I teraz tak, przyprawa. Zioło i grzybek. Coś tu się ten? Jest. Mamy to. Mamy tutaj w ogóle jakąś... Coś z tym? Nie no, nie wydaje mi się. O! A jednak. Wcześniej próbowałem to przesunąć i coś nie działało. Nie fajnie, nie fajnie. Dobra, teraz już mamy pewność, że nie wyjdziemy. Znaczy, część pewności. Może na to teraz deski? Nie, chyba nie. To na okno? No ale dalej nic z tym nie można zrobić. No tak, klucz na deski. Dobry pomysł. Dobra, mięso tutaj. Co z tym korzeniem? Ten korzeń może? Uuu. To ma sens. To ma głębszy teraz sens. Korzeniem może... Nie. Jak to otworzyć? Może najpierw powinienem był użyć siekiery na tym, żeby to otworzyć. No bo klucz nic tutaj nie zadziała. Tutaj coś może z tymi beczkami by się dało. Je można może przesunąć, czy coś? Nie, nie można. Ej, nie chciałem tego przesuwać. Dobra. Miotła. Czy miotłę można do czegoś... No klucz na miotle, jeszcze lepszy pomysł. No kurde. Tu coś jeszcze ten. Ty... Aha, to jest to samo. Tutaj co jest? Tej świeczki nie możemy wziąć. Może ja korzeń mogę podpalić? Nie, nie mogę. Nie, nic nie mogę z tym zrobić. Co z tymi deskami? <laughs> To nie ma sensu. Łańcuch nie. To i to też nie. Czy ja mogę zjeść? Nie mogę zjeść.
Hmm. No dobra, spróbujemy teraz i zobaczmy, jak to teraz zadziała. Transformacja dobiegła końca. Wilkołak był, był głodny. Modlił się, znaczy craving. Czemu ja próbuję tłumaczyć to słowo w słowo? Wilkołak był głodny. Chciał mięsa. Przygryzł trochę liny, która go hamowała. Walczył trochę z łańcuchem. Mięso na haku spowodowało, że się rozkojarzył. O, ale po zjedzeniu go czuł się trochę pijany, można tak powiedzieć. Drzwi były zablokowane, więc spróbował przez okno. A... Zajęło mu to trochę czasu, żeby złamać zamek. Wilkołak był wolny. No dalej nie wiem w takim razie, co ja tutaj mogę zrobić. Pewnie w tej skrzyni mamy coś, co nam pozwoli coś z tym zrobić. Wilkołak zaatakował wioskę i zabił trzech ludzi, częściowo jedząc kilku z nich. Hmm, tutaj znowu party, they've covered the world, the beast and... No to samo, co było wcześniej. Spróbujmy jeszcze raz. A zrobiłbym taki teścik. Chcę zobaczyć, ile w ogóle można ten, ile w ogóle można ich pozabijać. Tak z czystej po prostu ludzkiej ciekawości. Transformacja dokonana. Wilkołak był głodny. Porozglądał się trochę dookoła, węsząc. Z- zaczął szukać wyjścia. Był bardzo wściekły i głodny. Chciał uciec z tej chatki bardzo szybko. Ani drzwi, ani okno nie było zablokowane. <laughs> Drzwi nie były nawet zamknięte. Wilkołak był wolny. Spójrzmy teraz, ile jest. O Jezu, łaźnia krwi. Zaatakował dziesięciu ludzi i zjadając część z nich. Kiedy wilkołak był zajęty zabijaniem, to znowu party. O! E, otoczyli go i zabili go. Bez żadnej... Bez, bez łaski. O. No dobra, wracamy. Yy, zapalara, kluczyk. Coś z tym łóżkiem też mi się... Jezus Maria.
Serio, to tutaj było cały... Ja pitole. Ja pitole! Dawać mi ten kluczyk, co tutaj mamy. Jeszcze najpierw porąbię to i zobaczmy, co to jest. No, młotek i gwoździe. Dobra. Teraz się uda. Zamykamy. To bierzemy. Teraz tak, to. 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 A, pfu, nie mięso. To i to. Korzenia w ogóle nie wziąłem. Dobrze, bo bym jeszcze przypadkiem teraz go dodał. Deski. Przybij... Przybija. Przybijamy. No. Dobra. Bierę to. Na drugi koniec pokoju. To. To. Dobra. I teraz. Teraz na pewno będzie ok. Tak. Nie, te deski już muszą na ścianie coś tu pomóc w takim razie. No się w końcu dzięki temu udało. Transformacja się dokonała. Był głodny, tak, tak, tak. Lina, łańcuch. Mięso na haku, trochę się dziwnie czuł. Zaczął ten... A! Teraz nam zaszło to do dwudziestu procent. Drzwi były zablokowane. I trochę mu zabrało czasu, żeby je odblokować. Ale wilkołak był wolny. I mamy spokojna noc. Mam tu nawet achievement. A Calm Night. Wilkołakowi udało się uciec z chatki. Ale zajęło mu to trochę czasu i wysiłku. Osłabiony przez miksturę, próbując, osłabiony przez miksturę, przez taranowanie drzwi, nie miał żadnych już sił. Uciekł do lasu, niezauważony przez nikogo. No i moi kochani, to udało nam się zakończyć pierwszą część serii. Zatem wrócimy do menu głównego. Uuu, podoba mi się ten bajerek, że tutaj nam się podświetliło jako ukończone. Z chęcią jeszcze ogram następne w takim razie części. Mam nadzieję, że nie będę tym razem takim debilem jak teraz, że nie mogłem zauważyć jednej prostej rzeczy. I mam nadzieję, że następnym razem będą bardziej widoczne. A więc, jeśli odcinek Wam się podobał, zapraszam Was do komentowania, bo na Waszym, bo na Waszym odzewie zależy mi najbardziej. Jeśli podobał Wam się ten materiał, zapraszam do lajkowania oraz subskrybowania po więcej. Ja wracam pod kamień. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!